Siema, witam w kolejnym odcinku z Prison Bossa. W ostatnim odcinku y, zrobiłem zadanie, gdzie dostałem ludzika złotego. No. Mam jednego papierosa, źle. <laughs> I to już będzie <clears throat> raczej odcinek, gdzie uciekniemy z więzienia. A musimy sprzedać. Yy, super. Szupeł, szupeł. Trzeba zamknąć. Dobra. Robimy skipowanie dnia. I mogę tak to położyć? Co to tylko? <laughs> Zapominam czasami, że nagrywam, nie? Mogę to tak położyć? Nieważne. No. Dobrze. Tak. Najpierw zobaczymy, co potrzeba do ucieknięcia z tego więzienia.
Bla sla.
Siema, mordo. Słuchaj, tu się, się, się kosztuje i tak. Trzy liny, cztery papierosy. Ech, cztery papierosy i trzy liny. Ile?
Bla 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 bla.
Uuu, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Yy, sześćdziesiąt cztery, dwa, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
La la sla ra ra ra. Ha. Ha.
Dobra.
Ha.
I chyba zrobimy, już uciekniemy w tym odcinku chyba. Miałem ogólnie nagrać odcinek w przód, ale się okazało, że nie muszę.
Ha la la.
Yy, bo wczoraj, nie, przedwczoraj nagrywałem. <clears throat> Wczoraj nagrywałem.
Bla clear. Ha.
Ja zostałem w ogóle, co ja muszę mówić?
Ha?
Nieważne. Ale teraz nie przerwę nagrywki, bo za dobrze mi idzie. No. A po drugie nie chce mi się... Papierosy. Pyk. Po drugie nie chce mi się znowu robić.
Bla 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 bla.
Mogę tylko... Kurde. O, wpadaj tam. Dawaj to. Siup, siup, siup.
Ha, sla ra.
Zamykaj to. No nie wytrzymię, dobra. E, tak. Ten. Tutaj, to tutaj.
Ciekawe, czy tej nocy uda nam się zrobić yy, wszystko. Chcę na drugi dzień wszystko kupić też. Siup, siup, siup. I też dajcie znać w komentarzu, czy oglądaliście wczorajszy... Nie. No, czy oglądaliście ten odcinek pierwszy? To jest już drugi. Oj. <clears throat> Dobra. Jest dobra. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Wypuśćcie mnie. Dobra.
Hey.
No i chyba będziemy już w drugim więzieniu. E, no, <clears throat> więc fajnie. No.
La fla.
E, dwadzieścia siedem.
Ah.
Siedem będę miał, ale nie wiem, czy
Va. Fra.
jest, będę miał.
Fra. Ha.
I idealnie mi starczyło. Dobra. Dzisiejszej nocy robimy to i po prostu już będziemy w drugim odcinku, w drugim, znaczy <laughs> w drugim więzieniu. W trzecim będzie fajnie, ale nie będę wam spoilerować, bo ja trochę grałem. Nie nagrywałem jeszcze wtedy, ale no, grałem. I na swoim, ogólnie to grałem wtedy, to już jestem w trzecim więzieniu. A tutaj chciałem po prostu zacząć od nowa, żeby to wam wszystko pokazać, jak to, jak to było od pierwszego.
La ha ha bla.
Ogólnie to więzienie jest ładne. <laughs> Znaczy, no, chodzi mi ogólnie.
Ah.
Jako wnętrze.
Jestem ciekawy, co będziemy łowić w drugim. Drugim, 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 drugim. Pyk, pyk, pyk. No to... Sorry, jeśli mi coś na TikTok. <clears throat> Na TikToka też. Patrzcie to. Jest. <laughs> Uciekliśmy. No i fajnie. Next. No, następne więzienie jest jak to brzydkie. Nie powiem. Ale ogólnie fajnie. Coś się zmieniło? Oczywiście, że tak. E, jesteśmy w brzydszym więzieniu. Pozdro. Trzeba go wrzucić i tam. Dawaj tego. Spadaj tam. Dobra, wiem. E, co dostałem? Fajnie. Mm. Dobra, trzy zrobię na luzie. Zobaczę, czy nikt, żebym nie pokazał mojego pokoju. <clears throat> Muszę trochę przejść. Dobra. Y Dobra. Ważniejsze, żebyście nie widzieli mojego pokoju. No. <clears throat> Ale nieważne. Robimy papiełoski. W uchu znajdzie. Papiełoski. Papiełoski, papiełoski. Ciekawe, co będziemy teraz robić. Szczerze nie pamiętam. W trzecim to pamiętam, ale... Hmm, to w trzecim odcinku się dowiecie, co będę robić. Chyba w trzecim. Chociaż nie wiem. Dajcie znać, czy chcecie też z innych filmów ogólnie gry. Znaczy... <laughs> O Jezu, co ja powiedziałem? <laughs> Nieważne, czy chcecie yy, filmy z innych gier. No. Yy, bo też mogę nagrać. Co ja tam mam? Mam Pawłow mam. No, mam kilka fajnych gier. I jak chcecie, to możemy zagrać. Znaczy, ja mogę zagrać, no.
Jakbyście chcieli się o coś spytać, to możecie wpisać w komentarzach, a ja będę odpowiadać.
Ha. Ah ha. Wow.
osiemdziesiąt, nie, czterdzieści. Uuu. Uuu, szafa będzie. Uuu.
Bla fla ra ra fla.
I też będę starał się, żebyście na przykład jak na kompie, czy na telefonie, żebyście po prostu widzieli tak, a nie tak obraz. Bo zauważyłem to
Ra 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 ha ha ra.
i po prostu ja nagrywam z gogli, ale, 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 o, mam na Steamie, ale yy, nagrywam z gogli.
Bla fla ra ra fla.
A tak to mogę nagrywać z komputera.
Bla bla fla bla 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 fla.
Najwyżej sobie to jakoś później przesłać na telefon i wstawić tam, jak będę miał czas. A no nieważne. <clears throat> Czasami się tak zacina.
Ra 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 ha ha ra.
Albo zadanie jakieś zrobię.
Ha ra ra.
Jeden mi został, nieważne. To będę musiał sprzedać.
Ah.
Uuu. Uuu. O, dwa papierosy to tak. Raz, dwa. I to jedno.
Bla fla ra ra fla.
I jeden. O, idealnie będzie, dobra.
Ha.
A! To niepotrzebnie kupiłem, a nie wiem, ile tutaj jeszcze będzie. Dobra.
Blas was clear.
A tyle samo. Dobra. E, no, <laughs> nieważne. <clears throat> To najpierw musimy zrobić papierosy. Ciup. Kurde. A, co ja zrobiłem? Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra.
Hair. Ah.
Siema mordą. Siema.
Ah. Ha. Ba. Ha.
I chcę to zadanie. Dobra, <laughs> znowu mam te dwie. One dzisiaj poszły w dół.
Ba.
No nie, dobra. Cztery listy to nie on. Jedną linę możemy zrobić. Teraz dwa.
Ha.
O, przepięknie. Dobra. Lina, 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 lina. Lina, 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 lina. A, i też jak wiecie, jak mieć starą wersję Prison Bossa, to też możecie pisać w komentarzach. Dobra. Uff, nie było. Nie wiem jak on... Nie wiem jak ona tego nie zauważyła. <sighs> Nieważne.
Bla bla.
Mm, ja jeszcze jutro...
Ha.
Jutro jest w sobotę. Postaram się nagrać inny odcinek jakiś. Żeby też tak... U, prezenciki.
Bla
Żeby nie było tak nudno, że sam Prison Boss gram. Bo wiem, to już będzie nudne. Będę miał to? Kurde. O, to e, no, nieważne.
Bla scala fla.
I szafa, szafa, kurde, butelki. A. Okej, to jak będziecie grać, to tu wam pada taka kaseta.
Ra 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 ha ra.
I możecie, tam pokazuję, jak skraftować właśnie e, alkohol.
Ha.
Ups.
Ra. Ha. Ah. Ra.
To. Dwa. Cztery.
Bla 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 bla.
Mm, dobra.
Bla clear. Ha.
Dobra, y, bo <laughs> dzisiaj jest za drogo. O, inny kolor drewna mam. <laughs> Dobra. <clears throat> Myślałem, że już wam pokażę, ale jednak nie.
Ha ra bla bla.
No, nieważne. Zrobimy cztery papierosy, trochę zarobimy i potem to kupimy.
Później wam pokażę. Jak myślę, że gra chyba wylicza, ile czasu nam zajmie do robienia na przykład papierosów, alkoholu, liny. To mi idealnie czasu starczyło na linę na przykład. Już policjantka wchodziła, czy policjant, policjantka chyba. <clears throat> Normalnie pokazywałam. Dobra, to będzie chyba ostatnia. Bym zakończył już ten film. <clears throat> Tylko zapiszemy. Sprzedamy papierosy i będzie git.
Bla ha ha bla.
Siema. I tak, sprzedamy jakieś papierosy.
Ah. Ah.
Ile mam razem z tym?
Ha.
czterdzieści cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ra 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 ha ha ra.
Ile kosztuje wiadro?
Ha.
Dobra, starczy mi chyba.
Huh?
Co mam, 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 mam. Pam, pam, pam. To jest wiadro. O, tylko.
Bla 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 bla.
O. Ja jestem biednym więź-, więźniem. Dobra. Yy, tu robię interesy. O, to będzie ostatnia noc. Bo chcę jeszcze wam pokazać, jak się robi alkohole. W następnym od... Nie, bo następnym... Dobra, zrobię następny też Prison Bossa. I w poniedziałek. W poniedziałek, no. W poniedziałek wrzucę inną grę. No i to jest alkohol. I to będzie już ostatnia noc. Więc jeszcze to sprzedamy, wrzucimy te. Pokażę wam, ile za to się zarabia. Dobra.
Hey. Ah.
Wrzucam i trzydzieści sześć. Bardzo dużo. Tylko kupię na następny raz.
Ha.
I dobra. I to będzie chyba... Chyba, chyba to będzie tyle na tym, w tym odcinku. Więc... <clears throat>
Blasmish clear.
Ci, więc... Saving. Więc trzymajcie się. Yy, sorry. Yy, nieważne. <laughs> No. No po prostu. Siema.